Dzień dobry Państwu, proszę Państwa, witam ponownie sprzed szkoły, prywatnej szkoły polskiej QuoVadis. W ubiegłym roku prezentowałem Państwu tę szkołę, a raczej zamiar powstania tej szkoły. Dzisiaj zapraszam na półkolonie. Półkolonie właśnie organizowane przez tę szkołę.
W sali gimnastycznej są zajęcia sportowe i muzyczne.
Aha.
Mamy salę na górze, gdzie dzieci mają lekcje i zajęcia z nauczycielkami. Także mamy piękny park tutaj, gdzie dzieci mają właśnie zajęcia w piłkę.
Grają w piłkę. A proszę powiedzieć w takim razie, od kiedy do kiedy te półkolonie tutaj są?
Półkolonie się zaczęły prawie 3 tygodnie temu. Przez 3 tygodnie właśnie oferujemy te półkolonie w tym roku. No dzisiaj jest ostatni dzień. Dzieci są bardzo zadowolone. My jesteśmy zadowoleni, bo pogoda się udała. No tak, w tym roku 3 tygodnie oferowaliśmy te półkolonie, w zeszłym roku 2 tygodnie, to w tym roku trochę więcej.
Od października, tak, popieram, pomagam. Jak mogę, jestem na zarządzie, członkiem razem z Kasią, jako dyrektorka.
Tak.
Ale popieram.
A ile osób liczy zarząd?
Jest nas trzech.
I chce pani jednak dzieci nauczyć języka polskiego?
Bardzo.
Dlaczego?
Jest to bardzo ważne dla mnie jako matka Polka. No uważam się za Polkę. Myślę, że dzieci powinny mieć dostęp do języków. Niedawno przeprowadzono badania, chyba w Anglii to było, i udowodniono, że dzieci dwujęzyczne albo wielojęzyczne po prostu mają zmiany w mózgu takie, że te dzieci lepiej się skupiają, lepiej się uczą, lepiej kojarzą, a to jest nawet bardziej skomplikowane, nawet lepiej, są bardziej spostrzegawcze i zauważają zmiany wizualne w swoim otoczeniu.
Lepiej kojarzą.
Ja jako osoba, która się tu urodziła i mam prawie całą rodzinę w Polsce, to mnie tak przyciąga. Ja kochałam, no teraz z COVID-em nie można podróżować, ale ja kocham do Polski latać.
Aha.
Uwielbiam tam kuzynów, ciotki, wujki. Ja to uwielbiałam. Jest to bardzo trudno dla mnie określić, to opisać. Po prostu to, no tak jak pan mówi, to mnie przyciąga. Ja bardzo lubię tam jeździć.
Mhm.
Po prostu, nie wiem, to jest część mojego życia, kultura polska.
Mhm.
Jedzenie, święta, po prostu. Jest to trudno dla mnie opisać.
Mhm. Mhm.
Jest to po prostu inne życie. W Polsce jest inne życie po prostu.
I dlatego tutaj chce pani dla dzieci stworzyć namiastkę tego życia.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Ja się bardzo cieszę, że mam męża, który się uczy już 10 lat po polsku mówić, ale on to popiera. On chce być też członkiem rodziny polskiej.
Chyba pani się cieszy, jest bardzo zadowolona, no bo sukces, tak?
Tak.
Szkoła jakoś, to jest trudna dziedzina, Do działalności, założyć szkołę, która przyciągnie ludzi, prawda?
Tak. No bardzo się cieszymy, że właśnie udał się nam ten pierwszy rok. Także nasze półkolonie się tutaj udały. Podczas półkolonii mieliśmy ponad 60 dzieci, które uczestniczyły tutaj. Przede wszystkim cieszymy się, że nasza szkoła kontynuuje. W tym roku poszerzamy nasze grupy, będziemy mieć więcej dzieci. Zatrudniliśmy jeszcze dodatkowe nauczycielki i przyjmujemy więcej dzieci i mamy nadzieję, że dalej ta nasza szkoła będzie rosła.
To ile jest teraz dzieci w szkole?
Obecnie w szkole się spodziewamy, mamy dwie grupy, mamy kindergarten i mamy pierwszą, drugą klasę. W kindergarten się spodziewamy około 10 dzieci. W pierwszej klasie troszeczkę mniej, około 8 dzieci się spodziewamy od września. Jeszcze są miejsca w naszych grupach.
Czyli można się zapisać. A proszę sobie powiedzieć, jak Państwo dali sobie radę w tych czasach no, lockdownów, COVID i tak dalej, tych wszystkich rzeczy. Jak to jest?
Tak.
Bo szkoła nie musiała być zamknięta, tak? Bo to prywatna szkoła.
W Ontario wszystkie prywatne szkoły musiały zamknąć podczas właśnie tych lockdowns.
A.
Nasza szkoła dostała pozwolenie właśnie, żeby nie zamknąć, ponieważ nasza szkoła jest bardzo mała. W pierwszym roku była bardzo mała. Dostaliśmy pozwolenie, żeby dalej działać. To przez cały rok szkoła była otwarta. Teraz będzie większa, to będzie właśnie podlegała bardziej pod regulaminami ministerstwa.
Czyli można było przyprowadzić dzieci, zostawić.
Tak.
I tak było przez cały ten czas lockdownu.
Tak. To dzieci chodziły przez cały rok szkolny.
No to chyba radość, bo jednak ta nauka zdalna to nie jest to samo, co obecność dzieci w szkole.
Tak. To nie jest to samo. Tak, niestety to nie jest to samo. Widzę po moich dzieciach. Najmłodsze chodziły do szkoły, najstarszy właśnie uczył się przez internet i nasze dzieci tutaj w szkole osiągnęły bardzo duże sukcesy w nauce i widzimy bardzo duże postępy.
To proszę mi powiedzieć, no, jakie są lekcje, jakie są zajęcia w tej pierwszej klasie?
Nasza szkoła jest tak zwana tak Polish Immersion szkoła. Uczymy język polski i angielski. Codziennie dzieci Mają 3 godziny polskiego, co najmniej 3 godziny polskiego dziennie z nauczycielkami, które są wykształcone w Polsce. Druga połowa dnia oczywiście jest po angielsku, to dzieci też bardzo dużo się uczą po angielsku. Nasza szkoła ma taką filozofię, że chcemy nauczanie po polsku i po angielsku właśnie na najwyższym poziomie, żeby dzieci się dużo uczyły i dużo zainteresowania właśnie budzić w nauce.
Mhm. A szkoła działa jako non-profit? Jest organizacją non-profit? Jak to jest?
Dokładnie, dokładnie. Nasza szkoła jest not-for-profit organization i razem z Kają jesteśmy na zarządzie tego not-for-profit.
Jakie były zajęcia podczas półkolonii? Co dzieci tutaj robiły?
No przede wszystkim dzieci się bawiły w grupie dzieci. Jest to bardzo ważne, zwłaszcza dla najmłodszych dzieci.
Po polsku? W polskie gry też?
No polskie gry też przyjechał pan Tadeusz i grał na harmonii, dzieci tańczyły. Były zajęcia na podwórku, były pewne zajęcia w klasie, w sali gimnastycznej też dzieci się bawiły piłkami, różne gry wymyślały i mój synek zawsze wracał zawiedziony, że dzień się skończył. Bardzo mu się podobało. Jak przychodzę synka odbierać, to widzę, że dzieci przybiegają uśmiechnięte, wesołe, z rodzicami rozmawiają po polsku. I w tym wieku jest to takie najbardziej naturalne, aby dzieci umotywować. Jest to łatwe, jeżeli dzieci nie chodzą do polskiej szkoły, żeby po prostu po angielsku rozmawiać, dostosować się do warunków swoich przyjaźni, mówić po angielsku, ale tu dzieci mówią po polsku, bawią się razem. Nauczycielki oczywiście to wspierają, pomagają, przypominają, jak jakieś są tam słówka zapomniane, no ale ja nie odczuwam tego, że dzieci były do tego zmuszone. Po prostu są stworzone warunki takie, żeby dzieci same w sobie chciały po polsku rozmawiać z koleżankami, z kolegami.
Bo tutaj w naszej szkole czesne wynoszą 1200 dolarów miesięcznie. Oczywiście, jeżeli rodzice potrzebują wsparcia, to mogą się zwrócić do nas. Mamy stypendia dla dzieci, dla rodzin, które je potrzebują.
Jak masz na imię?
Musisz głośno powiedzieć.
Piotruś!
W co się bawisz?
Powiedz głośniej.
Tenis!
Tenis! Czy mówisz po angielsku, czy po polsku?
Ja mówię po polsku i po angielsku.
No świetnie. Tak?
On jest Oliver.
Oliver?
On mówi po polsku, <laughs> dziękuję.
A to jest twój kolega, czy...
No. To jest mój kolega.
Tak? To jest twój kolega?
Nasza klasa, jak pracują dzieci.
Aha.
Wzorowa uczennica. Co byś chciała powiedzieć, Magda?
No, to samo co Niko, tylko troszkę coś innego, że coś o mnie.
No właśnie, to możesz się przedstawić, ile masz lat?
6.
I co ci się podoba? Co ci się najbardziej podoba?
No, robimy różne fajne rzeczy.
Jakie fajne?
No, możemy kolorować, robić różne rysunki.
Mhm. A na zewnątrz też jesteście? Gracie?
Tak.
A w co grasz?
W piłkę nożną.
O czym to jest?
Strona 1 czy strona 2?
O stronę 2.
Dobrze. To jest o rycerze.
O.
Rycerze.
To jest o rycerzu?
Tak.
Dzień dobry.
Jak masz na imię?
Niko.
A, jest, podoba ci się tutaj?
Nie.
A?
A co ci się najbardziej podoba? No powiedz, pomyśl.
To powiedz jeszcze, ile masz lat?
5 i jeszcze pół.
O!
5 i jeszcze pół. A co najbardziej lubisz robić? Na półkolonii? Mówiłeś mi o tańcach. Tak?
Tańce mi się bardzo podobają.
Aha.
Tańce ci się bardzo podobają. A co jeszcze?
No.
Jeszcze bawienie się.
Bawienie się.
Pracuję w tej szkole na co dzień. Uczyłam zerówkę. Mieliśmy przygotowanie bardzo podobne jak w Polsce, z różnego rodzaju przedmiotów. Była to geografia, była to historia, przyroda, plastyka, zajęcia techniczne, zajęcia z wychowania fizycznego. W szkole prowadzone są zajęcia przez cały tydzień. Jeżeli chodzi o język polski, to są 4 godziny dziennie, przez 5 dni w tygodniu. Dzieci mają 4 godziny zajęć z angielskiego, również wszystkie przedmioty, i 4 z języka polskiego. Także mamy bardzo dużą szansę na to, żeby przekazać jak najwięcej wiadomości, które dotyczą właśnie kultury, sztuki, zwyczajów, tradycji, obyczajów, wszystkiego, co dotyczy Polski. Ta nauka jest żywa, dlatego że odbywa się poprzez doświadczenie, poprzez różnego rodzaju wycieczki tutaj w teren. Mamy przepiękny park, przepiękną okolicę. Dzieci poznają zwierzątka, poznają zwyczaje, na przykład konkretnych regionów Polski.
Robimy prezentacje, uczymy się malować i wszystko dotyczy tego, co dzieje się w Polsce, więc ten program jest bardzo bogaty, bardzo zbliżony. Polskie podręczniki, polskie książki, polscy goście, którzy odwiedzają naszą szkołę. Myślę, że jest to coś pięknego dla Polonii tutaj, dla dzieci.